Dlaczego Jezus powiedział, że pożyteczne jest dla was moje odejście, bo ja odejdę i poślę wam Ducha Świętego? Dziś między innymi o tym, więc rozbieg i lecimy. Frajda życia z Bogiem, słowo daję. Dziś w wersji espresso, czyli krótko i esencjonalnie, jednym zdaniem, jednowątkowo. Dalej o Duchu Świętym. Temat niesamowicie bogaty. Nie możemy przestać mówić. No, w sumie dajemy świadectwo. O czym? O Bożym życiu. Dziś chcę skupić się na wersecie, który pochodzi z Ewangelii Jana z szesnastego rozdziału i osobiście uznaję go za jeden z takich bardziej radykalnych, jeśli chodzi o słowa Jezusa. Bo zobaczcie, jak to brzmi, kiedy Jezus, stojąc między swoimi uczniami, mówi im: słuchajcie, pożyteczne będzie dla was moje odejście. Dobrze będzie dla was, skorzystacie na tym, gdy ja odejdę, bo jeśli nie odejdę, to nie poślę wam Ducha Świętego, ale jeśli odejdę do Ojca, to poślę wam Ducha. Coś za coś. Bardzo radykalne i takie wyzwaniowe dla uczniów, którzy byli przyzwyczajeni, że Jezus w fizycznej postaci z nimi był. Czynił cuda, nauczał, rozmnażał chleb, uzdrawiał chorych, był z nimi, formował ich jako uczniów. I nagle ten Jezus chce odejść i Jezus mówi, że to będzie lepsze? Ciekawe. Ciekawe, że taka była Boża strategia. Zobaczcie, że, że Jezus Chrystus wykonał swoją misję na ziemi, ale częścią tej misji było umożliwienie tego, żeby Bóg mógł spełnić swoje marzenie, które wypowiada wielokrotnie przez proroków Starego Testamentu. Ja będę dla was Bogiem, a wy będziecie moim ludem. Bóg chce być Bogiem każdego człowieka. Co więcej, Bóg chce mieszkać w każdym człowieku. Stąd to pragnienie, żeby wylać Ducha Świętego, żeby Duch Święty został dany. Dlatego Jezus mówi, ja teraz jestem fizycznie w jednym miejscu, w jednej postaci. Przemieszczam się, podróżuję, mój zasięg działania jest ograniczony ze względu na ludzkie ciało. Ale gdy przyjdzie Duch, wtedy Duch może wypełniać poszczególne osoby. Ludzie mogą być pełni Ducha, pełni Jego obecności. I wtedy po całej ziemi może chodzić coraz więcej Jezusów, to znaczy uczniów Jezusa, którzy są pełni swojego Boga i jednocześnie w wielu miejscach na ziemi pomnażają Jego pracę, dzielą się miłością, ogłaszają Jego dzieła, wykonują Jego pracę. Więc po to Po to między innymi zesłanie Ducha Świętego i po to ta obietnica, że to będzie dla nas korzystne. To będzie dla nas korzystne. W jakiś niezwykły sposób musiał to zrozumieć święty Bonaventura, który powiedział o Duchu Świętym, że Duch Święty przychodzi tam, gdzie jest kochany, gdzie jest zapraszany i gdzie jest oczekiwany. Jeszcze raz. Duch Święty przychodzi tam, gdzie jest kochany, gdzie jest zapraszany, gdzie jest oczekiwany. Jeżeli zestawimy to sobie ze słowami Jezusa, że pożyteczne jest dla was moje odejście, to zawołajmy dzisiaj: Duchu Święty, przyjdź, bo kochamy Cię, zapraszamy Cię i oczekujemy Cię. I wypełnij nas dzisiaj na nowo, żebyśmy ten dzień przeżyli z Tobą, świadomi Twojej obecności, żebyśmy zdecydowali się dzisiaj na świadome skupienie na Twojej obecności, na posłuszeństwo Tobie, żebyś nas poprowadził w te miejsca, gdzie chcesz, gdzie chcesz nas widzieć. Frajda życia z Bogiem esencjonalnie. Tyle na dziś. Jeśli spodobało Ci się to nagranie, wyraź aprobatę, zostaw komentarz, udostępnij. Niech się niesie frajda życia z Bogiem. Do zobaczenia już niedługo przy kolejnej okazji.